Gorące, gorące brawa! Zapraszamy tutaj na sam środeczek. Czyli jednak dziewczyny zgodziły się, że będzie lanie na żywo? O, chłopacy, boicie się czy nie? No to dobrze, jeszcze raz wytłumaczę zasady. No to może od koleżanki, która jest najbliżej z tamtej strony. Tak więc dziewczyny, ja bym prosił, aby trzy z was troszeczkę odsunęły się na bok. Odsunęły trzy dziewczyny, odsuwają się na bok, zostaje tylko jedna. Na samym środku zostaje tylko jedna. No dobrze dziewczyny, na samym środku oczywiście sesja zdjęciowa, zanim będziecie sławne. Pewna część waszego ciała zostanie uwieczniona, ta mokra przynajmniej. I również już jutro o dwunastej w w w kropka spiż kropka p l i przypominam, gonimy klub z Matejki, bo w ostatnim miesiącu było troszeczkę gorzej, ale dzisiaj L J Biedrona, D J Gucio i wybieramy najlepszą parę fotek. No to jeszcze raz poproszę, aby na scenie zrobić troszeczkę więcej miejsca. Fotoreporterzy na momencik gaszą swoje aparaty. Na scenie na środeczku zostaje tylko jedna dziewczyna, trzy poproszę, aby usunęły się na momencik na bok. No dziewczyny już poczuły smak sławy, proszę. No to na sam środek, ja moi drodzy, proszę większe kółeczko, odsuwacie się jeszcze, jeszcze, jeszcze do tyłu, jak najmocniej. No to dobrze, pierwsza dziewczyna, czy będzie lana na mokro, czy nie? Proszę bardziej do przodu, bardziej do przodu, gorące brawa. Bardziej do przodu. Jeszcze tak zanim zaczniemy, ja bym poprosił jakąś panią, która dzisiaj ma tutaj zmianę na sprzątaniu, aby zeszła. Pani Danuta proszona jest tutaj na scenę, aby nam ładnie posprzątała, żeby się nikt nie poślizgnął. Dobrze, gorący doping dla dziewczyny lejemy, a potem czterdzieści sekund i tańczysz. Uwaga, trzy, cztery. I troszeczkę tańczymy, czterdzieści sekund. A jury ocenia. Można klaskać, można klaskać.
Jeszcze będzie gorący doping! I jurorzy pamiętają, kandydatka numer jeden, zapamiętują to, co się pojawiło. Gorące brawa jeszcze raz dla odważnej dziewczyny. I zapraszamy drugą koleżankę w białej bluzeczce. Zapraszamy na bok, zapraszamy na bok. Ten sam utwór, żeby nie było, że ktoś ma trudniej. Chłopacy, gorący doping, bo dziewczyny chyba nie chcą wejść. Dziś na mokro, wet sound, klimaty gorące również takie propozycje. Uwaga, wszyscy tym razem trzy, cztery i pani Karolina leje. trzy, cztery! Można klaskać dla dopingu.
I've been waiting so long, sitting here by the phone, and I really don't wanna be alone. I don't, I just don't know what to do. I'm in a mood to make love.
A tu chyba jakoś miłość siostrzana i ciekawe, czy wygrają obie. Oczywiście bluzki można zdejmować. Moi drodzy, czekamy na dostawę wody, którą za momencik oblejemy jeszcze dwie pozostałe dziewczyny. Gorące brawa dla tej dwójki za odwagę. Przypominam, że zgłosiły się tylko cztery dziewczyny, ale ty, dlaczego tylko cztery? Nie wiem dlaczego. Zazwyczaj jest u nas bardzo dużo fajnych dziewczyn. No to czekamy, gdzie jest woda. Witamy panią Danutę, która nam ładnie tutaj zaraz posprząta na scenie, żeby się nikt nie ślizgał. No i tak, pomoc, zapraszamy. Gorące brawa dla pani Danuty! No to gdzie jest ta woda?
Ja tu tylko sprzątam.
Moi drodzy, jeszcze raz z najlepszymi życzeniami za to, że jesteście. Jutro przypominam o dwunastej, już postaramy się wrzucić fotki. D J Gucio, Andrzej Biedrona i dziewczyny w mokrych bluzeczkach. Gdzie jest woda? Brakło wody. Kenji chyba został tam z dziewczynami z tyłu, z plusa. Dobra, jest woda, jest woda. Zapraszamy trzecią koleżankę. Gorący doping. Czarne włosy, czyli poznaje Ania. Gorący doping dla Ani. Trzy, cztery. Ania, ruszasz tyłeczkiem, nie tylko. Gorący doping, faceci, faceci! Ania, obróć się do jury, żeby oni też zobaczyli.
Sexy, feel me now and start the conversation.
I trzecia kandydatka Ania, brawa za odwagę po raz trzeci.
Startować, kurwa, no.
I przed wami ostatnia dziewczyna, już potem jury uda się na naradę i wybierzemy dziewczynę, która otrzyma wyjazd do Miłkowa koło Karpacza na dwa dni z chłopakiem, bez chłopaka, z dziewczyną, z babcią, z ciocią, jak to woli.
Mam, ale będzie chujowo widać.
Gdzie jest czwarta dziewczyna? No przynajmniej oddałbyś bluzkę, a nie tak. Oddaj bluzkę, wszyscy! Oddaj bluzkę!
Oddaj bluzkę! Oddaj bluzkę! Oddaj bluzkę!
No to gdzie jest ta dziewczyna? Moi drodzy, puszczamy siateczkę. Puśćcie chłopaki siateczkę. Wiemy, że napatrzyliście się na fajne rzeczy i teraz wiecie, bambuzuję was, ale siateczkę zostawcie. Dobra, to jest ta czwarta dziewczyna, czy jej nie ma? Spokojnie, spokojnie, tam z tyłu. No to dobrze, no to jeżeli nie ma czwartej dziewczyny, szukamy czarnego konia, która ma największe szanse w swojej bluzce i niespodziewanie. Jest taka dziewczyna? Koleżanka w srebrnym krawacie? Widzę tutaj znajome twarze, stali bywalcy. Piątek, sobota, jak to woli. Nie, no dobrze, nie będziemy przedłużać, bo chcemy wrócić do imprezy. Jest czwarta dziewczyna, czy wybieramy z trzech?
Jest! Tu jest! Tu jest! Czerwona!
Nie daj się prosić! Nie daj się prosić! Gorące brawa za odwagę! Gorąca dziewczyna z krzyżykiem, no niech wejdzie i z serduszkiem, no lepiej być nie może. Dostanie specjalną nagrodę. No jednak nie.
D J! Tutaj jest! Tutaj jest! Czerwona! Ma co pokazać!
Dobrze, jest propozycja, aby wystąpiły dwie dziewczyny. Zgadzacie się? No to dziewczyny zapraszamy.
D J, ty kurwo!
Dziewczyny idziecie czy nie idziecie, bo nie będziemy przedłużać ekipie imprezy.
Jebana, to, to ma!
Dobrze, jest dziewczyna chętna, wyskoczyła w czerwonej bluzeczce, niech będzie. Również Ania z Bytomia. Gorące brawa dla Ani za odwagę. Ostatnia dziewczyna, potem jury udaje się na imprezę i po zwolnieniu wracamy na parkiet, a potem dowiecie się o wyniku. Uwaga! Ale kapelusik, zdejmujemy kapelusik. Koledzy podtrzymają. O dobrze, ja mogę podtrzymać. Chłopiec założy. Trzy, cztery, gorące brawa!
Czerwono, czarno i biała. Lania z Bytomia. Czarny koń dzisiejszej imprezy. Zobaczymy. Faceci, oceniajcie.
I need your love, I need no hesitation. You're so sexy, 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 sexy. Feel me now and stop the conversation. No, no, don't stop the desire. No, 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 no. No, no, higher, baby, higher. No, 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 no.
Gorące brawa jeszcze raz zapraszam wszystkie dziewczyny na środek. Chwileczka dla fotoreporterów. Chodźcie dziewczyny na środek. Kilka zdjęć. Kasia Pstryka. Jury tutaj podyskutuje przy D J-ce, powie na ucho nam, kto wygrał i za momencik dowiecie się, kto wygrał wycieczkę do Miłkowa koło Karpacza, troszeczkę wejściówek i również nagrodę od Plus G S M, tak czy nie? Nagrody będą. No to uwaga. Dziękujemy wam bardzo za wytrzymałość, wracamy do imprezy. Popej nastrój, czekamy na wynik.